Będę gotowała dzisiaj kapustę z grochem, ale nie tylko. O tym było w poprzedniej części filmu. W tej chwili groch mam ugotowany. Odłożyłam sobie pół litra grochu. Ten groch był gotowany wyłącznie na wodzie 10 minut, aż się rozpadł w szybkowarze. No nie całkowicie się rozpadł, ale jest taki, wiecie, bo w kapuście się zetnie. Natomiast pozostałe 1,5 litra, bo tyle wyszło, będę zamrażała. On był gotowany wyłącznie na wodzie, bez żadnego tłuszczu, bez żadnej soli i jest tam tylko łyżeczka cukru, bo zawsze mi tak babcia mówiła, żeby gotować wszystkie strączkowe z cukrem, one się wtedy lepiej gotują i tak, no i tak ja robię po prostu. Także na pół kilo grochu dałam łyżeczkę cukru. Teraz rozgrzeję sobie olej i będę gotowała no około 4 kg kapusty kiszonej, mojej zeszłorocznej, która już, jak wspomniałam, jest miękka. Garnka nawet nie myłam, powiem Wam. Ja go tylko potknęłam. Tutaj to, co widzicie, to jest piana od grochu. Oszczędzam też wodę. Wlewam szklankę oleju. Zdecydowałam się na olej, nie na inny tłuszcz, dlatego że to będzie i ta kapusta będzie wykorzystywana do kapusty z grochem na Wigilię, a my jednak cały czas robimy to w wersji postnej, czyli Wigilię mamy bez mięsną. Jak się rozgrzeje, to tutaj jest 5 cebul. Za chwilę to wrzucę, niech tylko mi się ten olej rozgrzeje. I zawsze tak robię, że kapusty nigdy nie smażę, znaczy nie gotuję w samej wodzie, bo mnie ona wtedy nie smakuje. Przez ten czas sobie tę kapustę rozdrobnię. No trochę skwierczy ta woda na dnie. Wrzucam cebulę. Ja tę cebulę też osłodzę łyżeczką cukru, żeby mi lepiej skarmelizowała. Zmniejszę ogień i tak do lekkiego zezłocenia się tej cebuli. Nie do zeszklenia, tylko do zezłocenia. Jeszcze osolę ją. Też taką szczyptę soli tutaj dam. I wracam do krojenia kapusty. Kapusta się zaczęła leciutko złocić, takie o pojedynczej kapusta, cebulka, i zaczynam wrzucać tę kapustę. Ale zanim jeszcze, to ja tu dodam kminek, bo ja do każdej potrawy z kapusty dodaję kminek. Niezależnie czy to jest bigos, czy kapusta z grochem, czy kapuśniak, wiecie, czy kapusta zasmażana, zawsze jest tam kminek, więc on tu też może być zawsze. Taką łyżeczkę nie mielonego kminku tutaj. Jeżeli komuś przeszkadza, no te ziarna kminku to możecie zmielić, tak na świeżo zmielić. I teraz dodam Daje taki posmak słodkawy. Wrzucam kapustę. Tą kapustę trochę wstępnie pokroiłam na mniejsze kawałki, krótsze. Na razie jest bez wody. No widzicie, w jednym słoiku była żółta, w jednym pomarańczowa, w jednym biała ta kapusta. Trzy słoiki takie po półtora, 2 litry. I wleję teraz resztę wody, która mi z tej kapusty zostaje. Ja kapustę przelałam tylko zimną wodą i tak mniej więcej odcisnęłam. Zostało mi się tutaj około, no trochę więcej jak pół litra tego kwasu jeszcze z kapusty. I dodam jeszcze gorącej wody z czajnika, ale to już niewiele. Woda mi się w czajniku ugotowała. Przeleję tę szklankę po oleju. Widzicie, nawet jej też nie myłam, bo to potrzebna by mi była gorąca woda, której nie mam. I tą leję szklankę. I jeszcze potoknę sobie ten garnek po kapuście przy okazji. I to wystarczy tej wody. Jeszcze spróbuję na smak za moment. I tak musi mi się to zagotować, zanim garnek zamknę. Więc na tej 12 to cały czas chechlę. Turbo włączę, turbo doładowanie. Spróbuję ten o, dosyć słone, nawet dosyć jest kwaśne, rzekłabym, może cukru dosypię. Próbujcie zawsze, no jak jest mało słone, to dosolcie. Dosolić zawsze można na końcu przy gotowym. Jak jest bardzo kwaśne, możecie odkwasić sodą. No ale to trzeba też ostrożnie i to ja już proponuję przy gotowej potrawie, a nie w tej fazie odkwaszanie. Wytrę ten kraj garnka. Dobra, zaczyna się gotować, więc zamykam pokrywę garnka i stanęło. Na 10 minut nastawiam. 10 minut się to będzie gotowało. Za chwilę jak ciśnienie się wyrówna, to zmniejszę na minimalny ogień i na minimalnym 10 minut.
Kapusta się ugotowała, garnek się otworzył, więc póki co będziemy mieć obiad. Ja tę kapustę, tak jak ona jest, bez doprawiania, bez niczego, zamknę w słoiki. Tyle, ile mi zostanie, bo w tej chwili przygotuję po prostu tę kapustę z grochem. W tym garnku rozpuszczę olej kokosowy. Mogłabym to zrobić na maśle, ale nie mam masła aż tyle. Muszę na masło zapolować, wiecie jak jest, nie? Więc rozpuszczę olej kokosowy. I zanim on się rozgrzeje, ja sobie spróbuję kapustę. Jaka ona jest? No miękka to ona jest. Mocna. Dobra. Kapusta jest mocna. Przełożę do tego tłuszczu mój ugotowany, który już się stękł groch. I go podgrzeję, bo kapusta jest gorąca. A to będzie miarka i tu odmierzę sobie dwie takie szklanki, no półlitrowe kapusty, którą dodam. Ja tak najbardziej lubię objętościowo. Jedna część grochu i dwie części kapusty, ale wy to możecie robić dowolnie. To będę przyprawiała. Groch nie był w ogóle solony, nic z nim nie było. On był tylko ugotowany, jak widzicie, miał taką papę, ale oddzielą się te groszyny. Jak dodam kapusty, wezmę jedną łyżkę. Mam jedną taką i drugą. Reszta idzie w słoiki osobno. Ta kapusta jest bardzo mocna. Ja Wam mówiłam, ja ją tylko przepłukałam i nie wszystką wodę odlałam. Nie soliłam jej, bo ona była słona. Zobaczymy, no groch powinien trochę tej soli wciągnąć. A teraz będę doprawiała. Tutaj mam pieprz mielony z młynka, bo ja mielę sobie w młynku. Około łyżeczki pieprzu świeżo zmielonego. I sypnę tu sporo majeranku, bo my tak lubimy, ale wy niekoniecznie musicie. No dobrze jest, żeby kminek był. Kminek daje taki słodkawy posmak, taki charakterystyczny, no i zapobiega wiatrom. Majeranek kupuję w takich dużych opakowaniach. I dam tu taką sporą garść. Rozcieram w dłoni. To już trzeba mieszać, żeby nie przybzło, wiecie. Więc się spieszę.
I to jest praktycznie wszystko, czyli ja już mam gotowe danie, tak? Czyli zrobienie gotowego dania to jest tylko podgrzanie grochu na tłuszczu, żeby nie przybznął, a następnie dodanie kapusty ze słoika, czyli na pół litra grochu dajemy litr kapusty i mamy pyszną kapustę. Wyłączę i sprawdzę z kolei tu smak, chociaż ten smak dopiero przejdzie, jak groch przejdzie przez kapustę. I teraz się okazało, że jest trochę mało kwaśny, bo ten groch jednak był bardzo neutralny. I ja sobie wleję tutaj, tę łyżkę umyłam bazowo. Doleję sobie tego kwasu tam z tamtego gara. Wazówka ma 180 ml, no to połowa, to powiedzmy, że jest tutaj 90 ml tego kwaśnego soku do kapusty. I dzisiaj pozostaje mi podgrzać tylko golonkę, bo właśnie w tym celu <laughs> robiłam kapustę. Mamy golonkę już gotową, tylko trzeba ją podgrzać. I mamy obiadek. Jeszcze raz spróbuję. Pycha. Pycha. Jakby ktoś chciał jeszcze jakieś inne przyprawy, można dać czosnek. Ja nie będę. Dobra, przykrywam pokrywką, odgrzewam golonkę i obiad mam gotowy. A tamta kapusta idzie w słoiki i tak jak była gotowana. Tu wyjadam resztę. Mniam, mniam, pyszna. No i z tych proporcji, które widzieliście, czyli około 4 kg kapusty <clears throat> kiszonej mojej, wyszły mi 3 słoiki. I grochu z pół kilograma grochu wyszło 1,5 kilograma grochu ugotowanego już. Tam w garnku jest reszta tej kapusty z grochem. Co mi to daje? Bo ja bym mogła w sumie to wszystko wymieszać, nie, i zrobić sobie 3 słoiki, czy 4 by wyszło, albo nawet 5 kapusty z grochem, ale ja nie chcę tego mieć tylko i wyłącznie na kapustę z grochem. Ja na przykład z tego grochu taki pakiet to jest na mrożonki.
Woreczek strunowy. No, wytnę sobie połowę, tak, i mogę sobie wykorzystać na zupę grochówkę, czyli gotuję wodę z kartoflami, tam z jakimiś wędlinami, czy na boczku, co tam będę miała. I wrzucam sobie ten groch i w czasie, kiedy się gotują kartofle, ja mam już gotową zupę, tak? Natomiast tę kapustę mogę też na różne sposoby wykorzystać. Mogę kapuśniak zrobić, kapustę zasmażaną, mogę ją do bigosu dodać, czy w końcu wymieszać z tym grochem. Dla nas to jest akurat. Także na tym kończę ten film o kapuście z grochem, jak ją łatwo, szybko zrobić na Wigilię. Możemy dać albo właśnie olej, olej kokosowy, albo masło i ja na maśle najbardziej lubię wigilijną kapustę. Dziękuję serdecznie za uwagę. Do miłego, papa.